Dobra, słuchajcie. Wygląda na to, że
They're coming.
Właśnie wyruszają na trasę rowerową. Tutaj się zbunkrowałem po pływaniu. Jest. Jonas Schomburg pierwszy. Jamie Riddle. I następni. Lecą. Polecieli. Szybciutko to idzie. No, już pewnie zaraz. No, to do zobaczenia za 4 godziny, że tak powiem. Bo pewnie za tyle mniej więcej wrócą. No nic, szybko poszło. Kacper też już widzę ruszył. Jadą kolejni prosi, już nawet straciłem rachubę kto. Sprawdzę tylko, jak tam Kacper. Kacper 13 po pływaniu. Kacper Stępniak 13 po pływaniu. A na bike start był 15, wyprzedził go Kristian Blummenfelt w tak zwanym międzyczasie. No jadą, jadą, no co mają robić? Co mają lepszego do roboty w niedzielny poranek niż sobie przejechać 180 km na rowerze po wcześniejszym przepłynięciu prawie czterech, a na koniec dla rozluźnienia jeszcze maraton, bo czemu nie? Także tak. Już prawie wszyscy prosi ruszyli. A zaraz powinniśmy zobaczyć Sama Longa i Camerona Wurfa i Leona Chevalier. To jest kolejna trójka prosów. Tak jest. Sam Long. I Cameron Wurf. I Leon Chevalier. I kolejni. No to już teraz poszło. Czy to już będą wszyscy? Ben Hill. No dobra. Chyba.